Witam serdecznie, drogie kochane raczki. I słuchajcie, dla Was teraz czytanko króciutkie na temat oczywiście na czerwiec 2022 roku. Zrobimy sobie, nie będę za dużo oczywiście gadać na wstępie, więc przejdziemy od razu do konkretów. Ja tylko bardzo dziękuję wszystkim osobom, które tutaj zaglądają, które subskrybują, które lajkują. Bardzo Wam za to dziękuję. I tyle w temacie. No dobra, kochani, to przechodzimy w takim razie do konkretu, czyli do czytanka na czerwiec 2022 roku dla zodiakalnych raków, dla słonecznych raczków. Dla słonecznych raczków. Poprosimy o przekaz, co idzie w czerwcu do raków. W czerwcu 2022 roku. Dla zodiakalnych raków. Dobra. Z jaką energią wchodzicie? O, drogie raczki. O. Co będzie dla Was ważne? Na czym się będziecie skupiać? Do czego Wy idziecie? Czyli z czym wychodzicie z czerwca? Wasze wyzwanie w tym miesiącu. Sprawy zawodowe, sprawy uczuciowe, miłosne i rada, wskazówka, przekaz. I na spodzie, kochani, mamy umiarkowanie. Umiarkowanie, słuchajcie, kochani, może nam mówić tutaj jako takie tło, podstawa gdzieś tam tego czytania, że albo dążycie do takiej stabilizacji właśnie rodzinnej, albo właśnie taka stabilizacja jest Wam potrzebna, albo właśnie jej jest brak i to jest tutaj pokazane, że Wy bardzo tego chcecie, więc no to czyli dążycie do tego, tak jak powiedziałam na początku, więc w moim odczuciu Wy bardzo dążycie do tego, ale też z góry jest informacja, że Wy możecie taki stan umiarkowania otrzymać, uzyskać. I w dużej mierze oczywiście zależy to od Was, bo zawsze te czytania, tym bardziej ogólne, tym bardziej, a nawet przede wszystkim te ogólne, są tylko jakimś ogólnym zarysem, gdzie nie z każdym to może rezonować, więc tak naprawdę to Wy wpływacie na swoje życie. Te czytania tutaj mają na celu Wam przybliżyć, coś zakreślić, coś rozświetlić, natomiast wszelkie działania są tak naprawdę po Waszej stronie, tak?
Natomiast ta karta umiarkowania, ona jest bardzo piękna ta karta, bo to są takie fajne, modernistyczne te karty, ja bardzo je lubię. Pod spodem mamy pazia pentakli. To przede wszystkim nam mówi o tym, że to jest na pewno Wam bardzo potrzebne. Ja tutaj tak to czuję, że raki potrzebują. Zresztą raki są bardzo rodzinne, bardzo emocjonalne, bardzo wrażliwe i stąd tutaj pewnie jest ta chęć, to dążenie, czyli jak gdyby może być na tym podłożu bardzo trudno. Z jaką energią wchodzicie? No właśnie, wchodzicie z energią diabła. No i teraz tak, kochani, ta energia diabła może tutaj różnorako nam obrazować to, z jaką energią wchodzicie, bo albo czujecie się uwięzieni, czy to w sprawach zawodowych, czy w sprawach uczuciowych, miłosnych, czy tam w waszych związkach, w waszych relacjach. I z taką energią wchodzicie, z takim trochę uwięzieniem, z taką zależnością, czy to finansową, czy jakąkolwiek inną. Ale też na tej karcie akurat jest pokazana tutaj taka lateksowa pani, <laughs> bo diabeł to jest też pociąg seksualny, to jest też, to są różnego rodzaju używki, nadużywanie pewnych rzeczy. Więc to wy wiecie najlepiej, która z tych informacji, którą Wam przekazałam, jest adekwatna z Waszą sytuacją. Natomiast dla mnie to jest bardziej tutaj takie trochę uzależnienie, ale może nie tyle od jakichś używek, od rzeczy zewnętrznych, tam alkohol czy tam inne rzeczy, jak uzależnienie od czegoś, uzależnienie od mężczyzny czy od kobiety, uzależnienie od statusu, w jakim jesteście. I macie takie poczucie, że mimo jakiejś swojej silnej postawy, na przykład finansowej, jesteście uzależnieni w jakiś sposób, ograniczeni, ubezwłasnowolnieni w cudzysłów, tak? I z taką energią wchodzicie. Przy waszej wrażliwości, chęci takiej właśnie posiadania rodziny, radości, to może właśnie o czymś takim mówić. A być może to w pracy jest tak wam narzucone, że się czujecie tak po prostu w jakiejś toksycznej relacji w sprawach zawodowych, że gdzieś ta atmosfera w pracy jest właśnie jakaś toksyczna, bądź wasz związek jest jakiś toksyczny. No tutaj taka energia u was jest, więc czego to dotyczy, zaraz do tego pewnie dojdziemy. Bo co będzie dla was ważne? No zobaczcie, ważne dla was będzie po pierwsze, żeby nie dać się oszukać, żeby nie dać się jak gdyby, no oszukać to też na pewno, ale też ważne dla was będzie, żeby Umieć działać samodzielnie. Wiecie, no siódemka mieczy różnie jest interpretowana. Tutaj akurat kobieta wymyka się przez okno, tak? Natomiast ona wymykając się przez to okno chce pokazać, że ona chce uciec od tego właśnie więzienia jakiegoś. Czy to jest więzienie wasze mentalne, czy wy się blokujecie, czy wy jesteście jakoś toksycznie zaszczuci czymś albo kimś i potrzebujecie tego, no to będzie dla was ważne, na tym się powinniście skupić, żeby właśnie uciec, żeby właśnie wyjść, żeby nie działać w takim systemie zaściankowym, że gdzieś tam się ciągle coś dzieje, ciągle ktoś o czymś mówi, a wy tak naprawdę nie wiecie, o co chodzi. I to jest taka wolność, takie uzyskanie trochę wolności działania samemu. To jest często karta taka negatywna, bo w rozkładach takich typowo, tym bardziej mówiących o takich rozkładach indywidualnych, ona bardzo często mówi o jakichś zdradach, o oszustwie, o złodziejstwie, o takim właśnie działaniu zaściankowym. Dla mnie tutaj to jest po prostu uwolnienie się, to jest właśnie pójście samemu, bo to jest też działanie w pojedynkę. Czy to dobrze, czy niedobrze, czy dobrze zrobiłeś, zrobiłaś, czy źle, to już nie jest wtedy istotne. Istotne jest, żeby po prostu to zrobić. Nie wiem, uciec, w cudzysłów, tak? Uwolnić się od tych jakichś ram, w których jesteście, od, nie wiem, spostrzegania was w jakiś sposób, bo co ktoś powie, bo nieważne jak ja się czuję, nieważne co mi jest, nieważne jaka jest moja relacja w domu, nieważne jak jest w pracy, bo ja tam powinnam być. Takie trochę schematyczne działanie, typowo wbite w głowę w naszych pokoleniach, każdy miał coś tam wbijane, zaprogramowane w tej głowie, więc tutaj jest takie uzyskanie wolności, to jest to, co będzie dla was ważne, na czym powinniście się skupić. To, z jaką energią wychodzicie z tego miesiąca, to właśnie już jest rodzina, jest dziesiątka kielichów, więc tak naprawdę jest to teoretycznie, na czym wam zależy, czyli radości, uspokojeniu, takim spełnieniu, więc myślę sobie, że to uwolnienie, ucieczka będzie dla was bardziej mentalna w waszych głowach, zresztą o tym mówią miecze, czyli coś się być może zadzieje w waszych głowach, że wy postaracie się być bardziej samodzielni, czy to finansowo, czy uczuciowo, że będziecie umieć powiedzieć, że ja potrzebuję tego i tego, ja mam takie i takie potrzeby, a nie takie jak ty chcesz. Ty chcesz, czyli ten ktoś, tak? Czy to w pracy, czy to w związku, czy w rodzinie, jak gdyby uwolnienie się spod tych takich rys, co da wam wolność i zupełnie inne spostrzeganie wtedy, bo wy będziecie się czuli spełnieni, nawet jeżeli komuś to się nie będzie podobało, wasze zachowanie, wasze podejście, wasza właśnie taka po cichu jakaś ucieczka, zmiana, to wam da po prostu na koniec radość, spełnienie, czyli przyniesie to pozytywne tego skutki, tak? Wyzwaniem dla was jest, kochani, szóstka pentakli. No właśnie, i teraz tak, wyzwaniem dla was jest tak, po pierwsze, muszę tu powiedzieć o aspekcie finansowym, no bo tutaj mamy denary. Po pierwsze, wyzwaniem dla was będzie pewnie spłacanie być może jakichś długów, być może zaciągać będziecie jakieś pożyczki, bądź już je zaciągnęliście, kredyty, pożyczki, zwał jak zwał. I tu będzie wyzwaniem dla was, żebyście tutaj robili to mądrze, żebyście na wszystko zwracali uwagę, natomiast będzie to dla Was ważne, tu jest pokazane. To mówimy o sprawach takich finansowych. Natomiast mówiąc dalej o tym, co mówiłam wcześniej, mentalnym, to szóstka pentakli to jest taka mała sprawiedliwość. To jest to, że wyzwaniem dla Was jest, żebyście Wy się właśnie poczuli wolni, żebyście Wy umieli dostawać i wręcz oczekiwali tego, żeby dostawać tak, tyle samo, ile wydajecie. Bo nie może być tak, że tylko jedna strona daje, a druga nic, tak? Czyli albo jedna strona tylko otrzymuje, a druga nic z siebie nie daje, więc tu jest właśnie ta umiejętność dawania i to musi ktoś zrozumieć. Zobaczcie, ta osoba daje pieniądze, ale ta daje serce, miłość. Tu nie chodzi o to, że jak ktoś wam da pieniądze, to wy musicie też oddać te pieniądze. W cudzysłowie, ja nie mówię teraz o pożyczkach, o takich przyziemnych tematach, ja mówię bardziej o takich mentalnych, tak? Musi być takie równouprawnienie w domu, musi być równo dawanie i branie. Jeżeli wy otrzymujecie coś od kogoś, to też powinniście się odwdzięczyć w jakikolwiek inny sposób. I vice versa. Jeżeli wy komuś ciągle dajecie, a nie otrzymujecie, a wręcz czujecie się uwięzieni, to też powinniście manifestować, tak? Absolutnie, że ja również potrzebuję, tak? I to jest takie wyzwanie dla was, żeby właśnie wyrównać tą energię brania i dawania. To, żebyście się nie czuli poszkodowani, żebyście nie musieli ukradkiem wymykać się, żeby poczuć się wolni, bo nie czujecie tego, nie dostajecie tego. Po prostu wam jest to potrzebne, tak? Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, no to mamy kartę siły, więc wydaje mi się, że w pracy macie dosyć takie twarde stanowisko. Jeżeli nawet nie takie twarde, to wy jesteście twardzi, macie swoje poczucie wartości, wiecie, co wy robicie w tej pracy. Taka trochę skrajność, bo mam takie wrażenie, że uczuciowo, związkowo patrząc się, to tak niekoniecznie, jesteście bardziej słabi, poddani na pewne właśnie sytuacje i osoby z zewnątrz. Natomiast w sprawach już takich przyziemnych, zawodowych jesteście konkretni, bo karta siły mówi o tym, że wy macie swoje poczucie wartości, wy wiecie, czego wy chcecie, wy wiecie, co macie robić. I tutaj w pracy jest pokazane rzeczywiście, że jak najbardziej będziecie silni, wytrwali, będziecie dążyć do tego, na czym wam zależy. I tutaj nie widzę jakichś takich żadnych spektakularnych rzeczy, więc tutaj w pracy rzeczywiście siła, wytrwałość, być może nawet przetrwanie jakiejś sytuacji, ale wy będziecie naprawdę silni, zdecydowani, zdeterminowani, więc tutaj w sprawach zawodowych jest pokazana siła, absolutnie. Natomiast jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, no właśnie, teraz mamy kartę Księżyca. Lęki, obawy, trochę takie, wiecie, iluzje wyimaginowane, trochę takie schematy, Wiecie, takie wszystko się Wam wydaje takie bardzo straszne. Więc tutaj wydaje mi się, że tak jakbyście nie widzieli słońca, tak jakbyście tylko się kierowali tym mrokiem i tym, co Wam się wydaje, że się dzieje, a nie chcecie spojrzeć na to z innej strony. Być może ta ucieczka tutaj to też jest tak naprawdę zaprogramowana przez Was. To Wy tak czujecie się, to Wy się nie chcecie uwolnić i Wy nazwaliście to, powiedzmy, jakimś uwięzieniem, jakąś toksyczną relacją, jakąś toksyczną sytuacją, tak? Bo sami tak naprawdę to prawdopodobnie napędzacie, bo karta Księżyca w uczuciach pokazuje, że tutaj jest dużo takiej niejasności, takiej iluzji, takiego po prostu zakrzywienia, ale zaraz sobie zobaczymy jeszcze wyjątkowo, dlaczego Księżyc w uczuciach u raków na czerwiec 2022 roku. Dlaczego Księżyc w uczuciach dla raków w czytaniu na czerwiec? Dlaczego Księżyc w uczuciach? Dlaczego Księżyc w uczuciach dla raków? Już, kochani, muszę przełożyć tą talię dla Was teraz. Dlaczego Księżyc? O, wypadła mi jeszcze jedna karta. Dziesiątka mieczy i księżyc. Zobaczcie, dlaczego księżyc? Bo księżyc. No niesamowite. I dziesiątka mieczy. Wiecie co? No, wydaje mi się, że księżyc, bo księżyc, dlatego że bardzo jesteście gdzieś w tych swoich emocjach, w tych uczuciach bardzo zagubieni. I to bym powiedziała, że naprawdę bardzo. Dlatego, że coś Wam przysłania takie logiczne spostrzeganie danej sytuacji. Tak jakbyście, nie wiem jak Wam tutaj to powiedzieć. No, księżyc bardzo często oznacza taką relację, w której emocje po prostu biorą górę, tak? No, zresztą jesteśmy na emocjach, na uczuciach, tak? I niewykluczone jest, że ulegacie jakimś złudzeniom. Być może też ten diabeł Wam tutaj ciągle coś cukruje, ciągle was kusi czymś, ciągle was czymś omamia. No jak to diabeł potrafi, tak? I wy ciągle żyjecie w jakiejś iluzji, że będzie dobrze. No tutaj jest na szczęście pokazane, że ważne będzie dla was się z tego uwolnić, ale obecnie jest to pokazane, że Że będziecie próbowali poradzić sobie z jakimiś rzeczami, tymi trudnymi, że będziecie chcieli z tego wyjść, uwolnić się z tego. Natomiast dziesiątka mieczy mówi o tym, że no, to już jest najwyższy czas, żeby z tego wyjść totalnie. I teraz powiem Wam tak. Dla niektórych osób, biorąc pod uwagę, że Wy wychodzicie tutaj z tą dziesiątką kielichów, tu mamy dziewiątkę kielichów, czyli taki czas dla siebie, zadbanie o siebie, to wydaje mi się, że żeby móc dalej interpretować Waszą relację, Wasz związek, Wasze uczucia, musicie zrobić porządek sami ze sobą. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że to już jest koniec, to już gorzej być nie może, to na pewno. I teraz wszystko zależy od Was. Zobaczcie, jak niesamowity jest tarot, że on po prostu, no księżyc to księżyc, tak? Że po prostu musicie się wydobyć z tych iluzji, nie dać się już omamiać, wyjść z tego, uciec na zewnątrz, dostrzec to światło, żeby móc być bardziej silnym, tak jak tutaj w sprawach zawodowych, żeby nie poddawać się pewnym sugestiom, iluzjom, omamianiu takim, czarowaniu, tylko zacząć dostrzegać tak naprawdę siebie w tym wszystkim, bo wy tak naprawdę działacie pod wpływem księżyca, tak? Pod wpływem księżyca i ciągle jesteście tacy trochę w jakimś takim półmroku. I dziesiątka mieczy mówi o tym, że powinniście z tego wyjść, żeby ten związek... Ja wam nie powiem, czy ten związek tutaj się będzie kończył, czy nie. Dziesiątka mieczy mówi tylko o tym, że tutaj gorzej być nie może. Więc to jest koniec ewidentny, ale bardziej tego waszego spostrzegania, tego waszego życia w iluzoryczności. To jest takie życie w bańce, to jest tak, jakby ktoś was wsadził do takiej kuli przezroczystej, co nieraz na festynach można się sturlać w takiej kuli właśnie w środku, tak? To jakbyście w takiej kuli byli. Po prostu jak wy się z tego nie uwolnicie, nie zaczniecie trochę myśleć o sobie, o swoich potrzebach. Ja chcę pójść na spacer, ja chcę iść na siłownię, ja chcę mieć, no nie wiem, nową dietę, ja chcę iść wyjść z koleżanką gdzieś, ja chcę, nie wiem, wieczorem mieć 2 godziny dla siebie i poczytać książkę, a nie tylko mąż, dzieci ewentualnie i wszyscy inni, tylko nie ja, tak? I w takiej życie, w takiej iluzji, bo jak gdyby narzucone to jest, że nie wolno ci niczego innego robić. A tu jest pokazane, że ewidentnie potrzebujesz czasu. Rada, wskazówka jest właśnie, potrzebujesz tego czasu dla siebie. Dziewiątka kielichów to jest samo zadowolenie, to jest taki trochę narcyzm, ale w waszym przypadku zasłużony. Dosłownie kąpiel, spędzenie czasu tylko ze sobą i ewentualnie z osobami, z którymi lubicie przebywać, tak?
Nie z którymi musicie w cudzysłów, tylko z którymi chcecie, które Wam dadzą tą radość, to zadowolenie, kiedy się poczujecie piękni, zadbani, docenieni i wtedy to będzie inaczej wyglądało. Wbrew temu, jak Wam się teraz wydaje, bo Wam się wydaje, że no tak, jak ja teraz tupnę nogą, no to już mam pozamiatane w domu i w ogóle i wszędzie, tak? Brak tej odwagi jest tu pokazany, tak? Natomiast i tak dziesiątka mieczy mówi o tym, że już gorzej być nie może, więc tak naprawdę, jeżeli Wy nie wyjdziecie z tego, to nie osiągniecie tego umiarkowania i dziesiątki kielichów. Musicie skupić się na sobie, musicie się uwolnić od jakichś schematów, od tego, co Wam ktoś wbił kiedyś do głowy i mieć poczucie równości, że nie ma tak, że jedna strona tylko daje, a druga nic, a wręcz na odwrót, tak? Ciągłe jakieś pretensje, ciągle coś nie pasuje. Nie, tak nie może być. Wy musicie właśnie w cudzysłów tupnąć nogą, a na pewno wyjść z tej iluzoryczności, z tego takiego spostrzegania świata zupełnie w inny sposób, niż przypuszczam, że widziałby to ktoś inny z zewnątrz, tak? Więc tak się kształtuje dla Was, drogie raczki, no ten czerwiec, taki trochę do przepracowania, trochę ten czas dla siebie, uwolnienia się i powiedziałabym, że przeniesienia trochę tej siły ze spraw takich zawodowych na te sprawy takie właśnie prywatne. Tu Wam brakuje tej energii, totalnie, tak? Jeśli chodzi z kolei o single, to absolutnie tutaj dziesiątka mieczy mówi o tym, że Wy coś przerabiacie, Wy się boicie, wy żyjecie w starych schematach i tutaj nic dobrego nie przyjdzie, bo tam był księżyc i dziesiątka mieczy, więc tutaj single absolutnie muszą się najpierw wyleczyć. Zresztą to dotyczy tak samo właśnie, te same słowa dotyczą również Was. Wy musicie poświęcić czas sobie, znaleźć umiarkowanie, stabilizację i dopiero zająć się ewentualnie jakimś szukaniem, uwolnienie się przede wszystkim od tego, co było wcześniej, bo w takim schemacie na pewno nikogo nie spotkacie na swojej drodze. No i przede wszystkim dziewiątka kielichów, takie trochę narcystyczne zadbanie o siebie, trudno, niech sobie wszyscy gadają, co was, to jest wasze życie. Więc tutaj takie rzeczy dla Was tutaj widzę, kochani. No i życzę Wam, żeby się wszystko oczywiście potoczyło bardzo dobrze. Wyciągajcie z tego, co oczywiście z Wami rezonuje, to co nie, to zostawiajcie. Dziękuję Wam serdecznie. Zostawiajcie te łapki, komentarze, subskrypcje, jeśli możecie. Oczywiście udostępniajcie ten filmik. Ja wysyłam Wam serducho. Do zobaczenia, pa pa.